Zaczarowane bajeczki zapraszają na bajkę pod tytułem Kraina Emocji Neli, część 2, Płaczący Smutlaczek Smutek. Zaginiony medal i pierwsze łzy. Nela wracała ze szkoły z plecakiem, który wydawał się dzisiaj cięższy niż zwykle. Miała w nim coś bardzo ważnego, swój pierwszy medal z zawodów biegowych. W sercu wciąż czuła radość i dumę z własnego osiągnięcia. Marzyła, by powiesić medal na specjalnym gwoździku nad biurkiem, żeby codziennie przypominał jej, że potrafiła pokonać własne lęki i uwierzyć w siebie. Droga do domu wydawała się jej wyjątkowo długa. Z każdym krokiem wyobrażała sobie, jak świeci medal w słońcu padającym przez okno jej pokoju. Wreszcie w domu, powiedziała, otwierając drzwi i wkładając plecak w przedpokój. Szybkim krokiem pobiegła do swojego pokoju, trzymając medal w ręce, ale kiedy zagłębiła rękę w kieszeni plecaka, serce zamarło. Medalu nie było. Nie, nie może go tu nie być, wyszeptała, zaczynając gorączkowo przeszukiwać tornister, kieszenie, a potem każdą szufladę i szafkę w przedpokoju. Nic, żadnej błyszczącej pamiątki. Jej rączki zaczęły drżeć, a w brzuchu zrobiło się dziwnie ciężko. Łzy napłynęły jej do oczu. To nie fair, szepnęła, wtulając twarz w poduszkę. Płakała cicho, jakby bała się, że ktoś usłyszy. Nie chciała nikogo martwić ani prosić o pomoc. Chciała poradzić sobie sama, ale ból w sercu był większy, niż się spodziewała. Wtedy usłyszała delikatny dźwięk, jakby małe krople wody skakały po podłodze. Nela odsłoniła poduszkę i zobaczyła coś niesamowitego małego stworka, który wyglądał, jakby był ulepiony z samej wody. Jego ciało było miękkie, lekko przezroczyste i wilgotne, a oczy błyszczały jak rosa o poranku. Stworek patrzył na nią spokojnie, a jego spojrzenie było pełne zrozumienia. Cześć, odezwał się cieniutkim, ale ciepłym głosikiem. Jestem Smutlaczek. Smutlaczek usiadł obok Neli, wydając ciche płum, jakby przytakiwał jej smutkowi. Smutek jest jak chmurka, ciężka, dopóki nie wypuścisz z niej deszczu. Możesz przy mnie płakać, jeśli potrzebujesz, powiedział, a jego głos miał w sobie spokój, który trochę ją uspokoił.
Nela nie wiedziała, czy powinna się wstydzić, czy może przytulić do tego dziwnego stworka. Jej małe rączki drżały, ale w końcu odważyła się spojrzeć mu w oczy. Czuła, że Smutlaczek nie ocenia, nie mówi, że powinna przestać płakać. Był tu tylko po to, by być razem z nią w tym trudnym momencie. Czy mój medal wróci? Zapytała cicho, prawie szepcząc, bo bała się odpowiedzi. Smutlaczek kiwnął głową z troską, a po jego policzku spłynęła malutka kropla. Może wróci, a może nie. Ale możemy razem przejść przez ten smutek, żeby nie bolał tak bardzo, odpowiedział. Nela poczuła, że w jej sercu robi się cieplej. Nie wiedziała jeszcze, czy medal się znajdzie, ale poczuła coś ważniejszego, nie musi być sama ze swoim smutkiem. Można go oswoić, potrzymać w rękach i powoli pozwolić, by łzy wypłynęły. Dobrze, szepnęła Nela. Możemy razem. Tak, odpowiedział Smutlaczek. Razem zawsze jest łatwiej. I tak w cichym pokoju z poduszką mokrą od łez Nela i Smutlaczek zaczęli pierwszą rozmowę o smutku. Rozmawiali o tym, że czasem rzeczy, na których najbardziej nam zależy, znikają, ale że uczucia, które wywołują, też można oswoić. Nela odkryła, że można przyjąć smutek, a jednocześnie znaleźć w sobie odwagę, by nadal patrzeć w przyszłość. Smutlaczek opowiedział jej, że każdy ma swoje małe smuteczki, a łzy są jak małe krople deszczu, które oczyszczają serce. Nela zaczęła opowiadać o tym, jak bardzo cieszyła się z medalu, o treningach, porannych pobudkach i uczuciu, gdy pierwszy raz wbiegła na metę. A Smutlaczek słuchał uważnie, czasem mrugając, czasem wypuszczając maleńkie kropelki, które lśniły jak miniaturowe gwiazdki. Kiedy wreszcie podniosła głowę, zauważyła, że pokój, choć nadal wyglądał zwyczajnie, wydawał się mniej przytłaczający. Smutek nie zniknął całkowicie, ale był teraz czymś, z czym mogła być w zgodzie. Jej serce zaczęło powoli świecić od środka, a łzy przestały być tylko bólem, stały się wyrazem siły i odwagi. Nela nie wiedziała jeszcze, czy medal się odnajdzie. Ale wiedziała jedno, nawet jeśli rzeczy nie zawsze wracają na swoje miejsce. Czasem wystarczy, że ktoś pomoże przetrwać smutek, potrzyma w trudnej chwili za rękę, by świat znów zaczął się rozjaśniać. A Smutlaczek siedział obok niej, miękki i spokojny, gotowy towarzyszyć jej w każdym kolejnym trudnym dniu.
Nela czuła, że choć świat nagle wydawał się trochę szary, jej serce zaczynało powoli kolorować się od nowa. Krople wspomnień i pudełko ulubionych chwil. Następnego dnia Nela znalazła Smutlaczka siedzącego na brzegu swojego biurka. Jego nogi huśtały się tam i z powrotem, jakby był małym dzieckiem balansującym na krawędzi pomostu. W powietrzu dookoła niego unosiły się małe, przezroczyste bąbelki, każdy błyszczał jak miniaturowe lustro i odbijał światło wpadające przez okno. Nela podeszła bliżej, ciekawa, choć lekko onieśmielona tym, co widziała. Co to za kuleczki? Spytała, wskazując delikatnie palcem na wirujące w powietrzu bąbelki. Smutlaczek uśmiechnął się spokojnie, jak poranna mgła, która powoli znika w promieniach słońca. To twoje wspomnienia, odpowiedział, a jego głos był cichy, ale pełen ciepła. Czasem, kiedy coś tracimy, nie dostrzegamy, co tak naprawdę zostaje. Wspomnienia nie giną, one tylko przeobrażają się w coś innego. Dotknął jednej z bąbelkowych kropli. Z lekkim plum pękła, uwalniając mały obrazek. Nela zobaczyła siebie biegnącą po szkolnym boisku. Włosy rozwiane na wietrze, twarz rozświetlona szerokim uśmiechem, gdy przekraczała linię mety. Jej serce zabiło szybciej, a w oczach pojawił się błysk. Widzisz? Powiedział Smutlaczek, gdy obrazek rozmył się w powietrzu. Medal był ważny, ale to nie on sprawił, że wygrałaś. To byłaś ty. Twój wysiłek, twoja radość, twój uśmiech, wszystko to jest teraz w twoim sercu. A te wspomnienia nadal tu są, w tych bąbelkach. Nela poczuła ciepło w sercu. Spojrzała na bąbelki, które teraz delikatnie unosiły się w powietrzu. Każda kropla niosła ze sobą fragment jej własnej historii, śmiech z przyjaciółkami, oklaski mamy dopingującej ją z boku boiska, wiatr muskający policzki, pierwsze poczucie dumy. Wspomnienia stały się czymś żywym, czymś, co naprawdę mogła poczuć. Chcesz, żebym ci pokazał coś jeszcze? Zapytał Smutlaczek, wyciągając z kieszeni małe kartonowe pudełko. Było puste, gotowe na wypełnienie. Nela wzięła pudełko do ręki. Zaczęła je ozdabiać kolorowymi naklejkami, gwiazdkami, kwiatkami, małymi uśmiechniętymi buźkami. Tworzyły razem pudełko ulubionych chwil.
Smutlaczek unosił się w powietrzu, uważnie patrząc, jak Nela wrzuca do pudełka małe karteczki, na których zapisywała różne wspomnienia. Każda karteczka była jak kolejna kropla smutlaczka, przemieniona w coś trwałego i pięknego. Śmiech koleżanek, oklaski po zawodach, pierwsze sukcesy, codzienne radości, wszystko znalazło swoje miejsce w pudełku. Kiedy pudełko było już pełne, Smutlaczek rozciągnął swój uśmiech od ucha do ucha, jakby chciał powiedzieć, że jest dumny. Jego radość była tak prawdziwa, że wokół niego zaczęły migotać jeszcze jaśniej bąbelki. Smutek nie zniknął, Nelu, powiedział, jego głos był łagodny jak delikatny dotyk. Ale teraz jest lżejszy, już go nie niesiesz sama. Nela poczuła, jak ciepło wypełnia jej serce, jakby ciężar zniknął, a na jego miejsce pojawiło się coś przyjemnego i lekkiego. Jak po deszczu, kiedy chmury powoli się rozstępują, a zza nich wychodzi słońce, a na liściach migoczą krople rosy. W jej sercu pojawiło się poczucie, że choć medal nie wrócił, to coś znacznie ważniejszego, wspomnienia, radość, którą sama stworzyła, pozostanie z nią na zawsze. To naprawdę działa, wyszeptała, przytulając pudełko do piersi. A tak, odpowiedział Smutlaczek, lekko bujając się w powietrzu. Każda kropla smutku może stać się wspomnieniem, jeśli tylko damy jej szansę. A to, co z nią zrobimy, zależy tylko od nas. Nela zamknęła oczy, trzymając pudełko blisko siebie, czując, że coś w niej samej się zmienia. Zrozumiała, że smutek nie musi być czymś, co trzeba natychmiast usuwać. Można go zbierać, przetwarzać na coś pięknego, co ma swój sens. I kiedy kolejny dzień przyniesie znowu odrobinę smutku, pudełko ulubionych chwil przypomni jej, że radość jest zawsze bliżej, niż się wydaje. Uśmiechnęła się szeroko, czując, że nie jest już sama. Razem z nią był Smutlaczek, jej nowy, wyjątkowy przyjaciel. Dzięki niemu odkryła, jak znaleźć światło nawet w najciemniejszych momentach. I tak Nela nauczyła się, że każda chwila, nawet ta trudna, może stać się częścią czegoś, co pomaga spojrzeć na życie z nadzieją. To już koniec. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych opowieści.